Myślę, że ważną kwestią w naszym życiu jest to, abyśmy za każdym razem poznawali siebie. To, co mnie bardzo nurtuje, to to, że my mówimy o teologii, mówimy o Panu Bogu, a tak naprawdę nie znamy, kim my jesteśmy. To, co mnie zaskoczyło, to to, że kiedy spojrzałem na Pismo Święte, zadałem sobie pytanie, jakie jest pierwsze pytanie w Piśmie Świętym? I nagle mnie dotknęło. W Piśmie Świętym nie ma pytania o Pana Boga. Pierwszym pytaniem jest, kim ja jestem, że Ty o mnie pamiętasz. I proszę popatrzeć na jedną ważną kwestię. Za każdym razem mówimy o różnych rzeczach. O rzeczach, których nie rozumiemy, albo o rzeczach, za którymi się chowamy. A pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to jest poznać, kim ja jestem. Ponieważ Pan Bóg nie powie do mnie w języku suahili, bo go nie znam. On powie do mnie w taki sposób, że ja to zrozumiem. I teraz, cokolwiek to jest, czy to jest religia, czy to jest życie społeczne, rodzinne, cokolwiek. Za każdym razem musimy zadać sobie pytanie, czy to, co ja robię, jest relacją? Czy to, co ja robię, jest tylko schowanie się za prawem? Jeśli ja chowam się za prawem, to znaczy, że nic nie rozumiem, jestem mierny, boję się i nie chcę dostać w głowę. Dlatego robię wszystko, żeby nie myśleć o relacji, tylko się za czymś schować. Mnie kiedyś przekonał pewien człowiek do tego, żeby pokazać, jaki jest schemat w nas, ludzi. I schemat jest bardzo prosty. Każdy z nas chce być kochany. Jeśli jesteśmy kochani, to to nam wystarcza. Jeśli w pewnym momencie to, co najważniejsze, nie poznamy siebie, nie pokochamy siebie, nie przyjmiemy siebie, to chcemy być przynajmniej podziwiani. Nie każdy z nas jest Einsteinem. Nie każdy z nas to, co robi, robi w sposób doskonały. Więc jeśli nie ma podziwu, to jest krok niżej. Chcemy, żeby się nas bano. A gdy nagle zobaczymy, że nawet się nas nie boją, wtedy wchodzi najgorsza rzecz, jaka może być, czyli agresja. Za każdym razem, i to też jest wytłumaczenie, jak widzę kogoś, kto jest agresywny względem mnie, to znaczy, że ani się nie kocha, ani nie ma szansy na to, żeby go podziwiać, ani nie ma takiej możliwości, żeby mnie przestraszyć. Dlaczego musi być agresywny?
I tak naprawdę możemy zobaczyć, że z tym człowiekiem zupełnie inaczej powinniśmy zacząć mówić. Zupełnie inaczej do niego powinniśmy podchodzić. I znów to, co powiedziałem na początku. Najważniejszą kwestią w poznawaniu siebie, w poznawaniu drugiego, w poznawaniu nawet Pana Boga, to jest relacja. Jaką ja mam relację do siebie, jaką mam relację do drugiego, a nie prawo. Co mi powie savoir vivre? Ja mogę się nauczyć. How are you? I'm fine. And you? I co to daje? Nic. Czy to jest dialog? Nie. My się nauczyliśmy pewnych konwenansów. Nawet umiemy się uśmiechać. Anglicy są w tym najlepsi. Uśmiech numer 7 jest genialny, tylko za tym nic nie idzie. Dlatego popatrzmy na to, że w tym wszystkim najistotniejszą kwestią będzie to, jeśli my zamiast chować się pod prawem, będziemy wchodzić w relacje. Może się przedstawię. Jacek Tomasz Granatowski. Jestem jezuitą. Na co dzień uczę katechezy. Skończyłem teologię pastoralną. Ktoś by mógł powiedzieć, co to jest teologia pastoralna? To bardzo prosta rzecz. Chodzi o to, żeby mówić językiem prostym o czymś, co jest bardzo trudne. Myślę, że ten kanał, który chcemy otworzyć i rozpocząć, ma temu służyć. Jak mówić po ludzku o rzeczach, które są trudne. Dzięki.